Dzień dobry, z tej strony Justyna Kowalewska. Witam Was na kolejnym odcinku dotyczącym witryn Google, czyli inaczej C M S Google, czyli system wypełniania treścią. Jak zabrać się do pracy? Zrobię to w dwóch filmach. Pierwszy film będzie pokazywał, jak wejść w nowy projekt. Proszę kliknąć w stronę sites google kropka com i to jest miejsce, gdzie możemy utworzyć nową witrynę. Tych witryn mam tutaj dużo, ponieważ są to witryny, które z-, które, y, zostały mi udostępnione przez Waszych kolegów. W prawym dolnym narożniku klikamy Utwórz i tutaj tworzymy sobie mm, nowy projekt. Sobie spisałam, co chcę w tym filmie Wam y, pokazać. Po pierwsze, tak, tytuł dziewiąte L O Poznań. Możemy zmienić sobie obrazek, przesłać lub wybrać z istniejących. Dalej, jak wypełniamy, co możemy wstawić. Zobaczcie, tu po prawej stronie możemy wstawić wszystko, co tutaj jest. Sobie przejrzycie i widząc poprzednie prace oraz liczę na Waszą kreatywność, że te prace będą wyjątkowe. Pierwsze, możemy dodać, klikając, zobaczcie, kliknęłam tutaj w to miejsce, dodać tekst, czyli ćwiczenia w C M S Google. Google. Mogę, mogę pogrubić, czyli taki prosty, wycentrować. Dalej, co mogę wstawić? Mogę wstawić na przykład obraz albo film. Jeżeli będę chciała wstawić film zewnętrzny, na przykład z YouTube'a, który sobie wybierzecie albo sami stworzycie. Ja tutaj przejdę do tego filmu, który utworzyłam, tego pierwszego. Tutaj skopiuję sobie link i tu klikając, o może jeszcze raz, momencik, tu jest umieść, kontrol V, on się teraz ładuje, ten podgląd, wstawiam. No, zobaczcie, teraz decyduję, gdzie, przesuwam, łapię lewą przyciskiem myszy, przesuwam, e, rozciągam, mogę decydować o wielkości filmu, rozmieszczeniu. Tak, we właściwości, tutaj jest tych ustawień tyle, że jak sobie przejrzycie, to myślę, że wy dostrzeżecie jeszcze wiele innych rzeczy, niż ja tutaj pokażę. Jeżeli wstawiamy zdjęcia, mogę to robić na dwa sposoby. Albo wybrać tak jak tutaj, albo klikając raz mogę <clears throat> wybrać na przykład z obrazów albo bezpośrednio z dysku. Tak jak mówiłam, że trzeba, e, momencik, Wybrać z dysku, że mieliście utworzyć folder informatyka, więc ja wejdę i pokażę tą metodę, którą utworzyliście, do, jak dojść do waszego folderu. Czy ja tutaj muszę przejść trochę dalszą drogę niż wy, dla mnie jest to udostępnione dla mnie. Um, informatyka, pierwsza gimnazjum, a tu jest mój folder i tu ja mam ten zero sześć, utworzyłam sobie folder informatyka i tutaj mam obraz. Teraz jest to obraz, tak? To nie jest ten film, tylko to jest obraz. Mogę wybrać ostatnie, na przykład jeżeli wrzuciliście jakieś zdjęcia, możecie je, o, powiedzmy tutaj od razu wybrać. To mogą być zdjęcia, mogą być mapy. Zobaczcie, wszystko co było ostatnio, ponieważ oceniałam y, zdjęcia, to są po prostu tylko zdjęcia. Albo mogę na przykład czegoś bałwanka i zobaczcie, między sekcjami. Tutaj wszędzie są takie sekcje po, po, po lewej stronie, widzicie? Takie paski. I tutaj wstawiłam zdjęcia i mogę dostosować sobie, o, i to są trzy zdjęcia. Ale mogę też skorzystać, zobaczcie, na dysku mogę skorzystać, o, mogę skorzystać jeszcze z układu, czyli jak kliknę tu w następnej sekcji, mogę sobie wybrać taki układ, czy zobaczcie, tu są różne układy, na przykład wybiorę, wybiorę, wybiorę ten. Tu mogę na przykład, popatrzcie, wybrać mapę i sobie napiszę, i napiszę dziewiąte L O Poznań, już mi tu podpowiada. Zgadza się, wstawiam. Tutaj na przykład wstawię hmm, kalendarz. Nie pokazywałam kalendarza, ale może ktoś sam poszuka. Wybiorę ten, który ja używam. Tak, i wstawiam. Również mogę wstawić film z YouTube'a i mogę wyszukać. Ja sobie te, ja też tutaj wstawię dziewiąte L O Poznań i poszukam taki film pożegnalny z czwartego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pożegnalny klas trzecich. Tu mogę teraz sobie do, dopisać, tak, edytować. Tu będzie adres, na przykład adres, no, adres, mogę znowu wycentrować. Tutaj będzie wydarzenia, wydarzenia, a tutaj na przykład o nas, nie tak, o nas.
To jest wstawianie i myślę, że tutaj też sami prezentację. O właśnie, możemy jeszcze wstawić um, prezentację, którą na przykład wykonaliście już, momencik tu. E, jedną z prezentacji, na przykład o Europie. I wstawiamy. Tak, czyli wszystkie elementy. I myślę, że tego jest dużo więcej, bo jak zobaczcie i formularze, i arkusze i tak dalej. Dalej, co możemy, co mogę teraz zrobić? Dalej mogę, tu jest podgląd, w jaki sposób będzie to widoczne przez użytkownika. No, i to będzie jako całość, nie ma tych sekcji. Widzicie, nie ma tych sekcji, ale już widzę tu mapę, jest kalendarz, mogę zrobić, wyświetlić tydzień, mogę wyświetlić, momencik, o, mogę przejść do, do mojego kalendarza, ale a, to jest w tygodniu. No, akurat tutaj w tym kalendarzu nie mam za dużo wydarzeń. Albo jakiś film, albo właśnie prezentacja, którą mogę tutaj tak sobie wyświetlać. Zobaczcie, ta, tu może mam taki podgląd, jak będzie to wyglądało w komórce, jak w tablecie, jak w komputerze. Po zamknięciu wracamy do edycji. Możemy jeszcze tutaj wybrać motyw. Może tak, ten motyw powinniśmy wybrać na początek, tego Wam nie pokazałam. I dziękuję. W następnym filmie pokażę, jak tworzymy strony, podstrony, linki zewnętrzne oraz nawigację między stronami. I tutaj pamiętajcie jeszcze, należy opublikować. Możemy współpracować z kimś, tak jak w wszystkich innych dodatkowych ym, projektach, które robiliście. We wszystko to, co robimy na dysku, możemy tworzyć, współtworzyć z innymi osobami. I tu jest jeszcze ważna publikacja. E, możemy adres internetowy wpisać to, co się pojawi. Zobaczcie, tu na dole będzie tak się rozpoczynać wasza strona, a jak ja na, dopiszę, chociaż to może być zajęty adres, dziewiąte L O Poznań, ona zrobimy dwa tysiące dwadzieścia, tak? I jeżeli opublikujemy, to pod tym adresem strona będzie teraz funkcjonować. Dziękujemy. O, tych możliwości jest bardzo dużo. Na razie tyle. Zapraszam na drugi film.